Zaprezentuję Wam ćwiczenie, którym będą wyprosty nóg siedząc na maszynie. Jest to ćwiczenie, które zaangażuje do pracy głównie mięśnie czworogłowy ud. Przejdźmy do wykonania ćwiczenia. Siedzimy na maszynie i zwracamy uwagę na to, aby pośladki były dosunięte do końca siedziska, klatka piersiowa wyeksponowana, plecy opierają się o oparcie. Koniec siedziska jest bezpośrednio pod ugięciem między łydką a mięśniem dwugłowym uda. Stopy zaparte o wałek, palce przyciągnięte do piszczeli i rozpoczynamy dynamiczny ruch koncentryczny, czyli wyprost nóg. Przytrzymujemy fazę koncentryczną i następnie powolna faza ekscentryczna, przy której bierzemy wdech. Podczas wykonywania fazy koncentrycznej wykonujemy wydech. Podstawowymi błędami, które są wykonywane podczas tego ćwiczenia, to zbyt dynamiczne wykonywanie tego ruchu. Kolejnym błędem jest wykonywanie niepełnych powtórzeń. I ostatnim jest odrywanie uda od siedziska. Poprawne wykonanie ćwiczenia. To ćwiczenie znakomicie izoluje mięśnie czworogłowe ud.